Zimowe okno transferowe to krótki, ale intensywny moment sezonu. To szansa na szybkie wzmocnienia i świeży impuls dla drużyn, a dla piłkarzy szansa na zmianę otoczenia i rozwój w nowym miejscu. Te zimowe transfery w 2026 roku najmocniej odbiły się echem w futbolu. Brennan Johnson. Skrzydłowy do Tottenhamu trafił za 55 milionów euro z Nottingham Forest w 2023 roku. Na Hotspur Stadium przez pierwsze dwa sezony był pierwszoplanową postacią zespołu. Zaliczał po ponad 30 meczów w Premier League na sezon, w klasyfikacji kanadyjskiej zdobywając po 16 punktów. Strzelił nawet zwycięskiego gola w finale Ligi Europy, odprawiając z kwitkiem Manchester United i załatwiając londyńskiej drużynie Ligę Mistrzów. Jego sytuacja w Tottenhamie zmieniła się jednak diametralnie na początku obecnej kampanii. Nowy trener Thomas Frank nie korzystał już tak często z jego usług, preferując wystawianie w pierwszym składzie sprowadzonego za niemal 64 miliony euro Mohameda Kudusa. Brennan nie zaakceptował roli rezerwowego i Koguty sprzedały go za 40 milionów euro. Na początku stycznia Johnson trafił do Crystal Palace, który pobił dla niego transferowy rekord. Tym samym Tottenham podtrzymał swoją małą tradycję oddawania najlepszego strzelca sezonu. Johnson w poprzednich rozgrywkach trafił do siatki 18-krotnie, co było najlepszym wynikiem wśród piłkarzy londyńskiego klubu. Natomiast we wcześniejszych latach byli to Heung-min Son i Harry Kane. Antoine Semenyo, jeden z najbardziej spektakularnych transferów w historii zimowego okienka. Manchester City postanowił wyłożyć na stół klauzulę wykupu zawodnika Bournemouth i przelał wisienkom aż 72 miliony euro. Tym samym Antoine stał się piątym najdrożej sprzedanym piłkarzem z Afryki w historii, po Nicolasie Pepe, Victorze Osimhenie, Brianie Mbeumo i Omarze Marmouszu. Semenyo był już ostatnią prawdziwą gwiazdą na Vitality Stadium. Tylko w tym sezonie Bournemouth przeprowadziło już takie transfery. Ilya Zabarny do PSG, Dean Huijsen do Realu Madryt, Miloš Kerkez do Liverpoolu czy Dango Ouattara do Brentford. Łącznie te 5 sprzedaży zasiliło konto wisienek o niemal 300 milionów euro. Skrzydłowy z Ghany w tym sezonie jest w formie życia. W 26 meczach trafił do bramki aż 14 razy, do tego czterokrotnie asystując. Semenyo w zespole Pepa Guardioli nie będzie już zapewne największą gwiazdą, tak jak w Bournemouth, zwłaszcza że o pozycję w pierwszym składzie będzie musiał walczyć m.in. z Savinho, Doku, Cherkim, Fodenem czy Silvą. Niemniej początek przygody w City ma wręcz wymarzony. Zanotował 4 bramki i asystę w pierwszych 5 meczach dla obywateli. Conor Gallagher. Anglik do Tottenhamu przeszedł za 40 milionów euro z Atletico Madryt. Dlaczego? 25-latek w drużynie Diego Simeone odgrywał drugoplanową rolę, co niewątpliwie utrudniało mu powrót do kadry. Środkowy pomocnik jeszcze nieco ponad rok temu był istotną postacią reprezentacji Anglii, natomiast od listopada 2024 roku w kadrze nie zagrał. Wychowanek Chelsea to bardzo doświadczony piłkarz. Co ciekawe, z The Blues wygrał nawet Ligę Europy w sezonie 2018-19, choć w żadnym meczu wtedy nie wystąpił. W Tottenhamie ma swoją dojrzałością wspomóc borykającą się z kryzysem drużynę Kogutów. Uważam, że to świetny transfer, nie mogę nie pochwalić właścicieli za jego przeprowadzenie i doprowadzenie do skutku. Komentował sprowadzenie Gallaghera Thomas Frank.
Anglik od razu wszedł do pierwszego składu i rozegrał już 3 spotkania, notując asystę. Marc Guehi. Kolejny po Semenyo głośny zimowy transfer Manchesteru City. Urodzony na Wybrzeżu Kości Słoniowej obrońca na Etihad przeniósł się z Crystal Palace, w którym był kapitanem i w którym zagrał aż 188 razy, strzelając 11 bramek i zaliczając 8 asyst. Pomimo wyceny na poziomie 55 milionów euro, Guehi kosztował obywateli zaledwie 23 miliony. Wszystko za sprawą kończącego się wraz z końcem sezonu kontraktu. Iworyjczyk w Crystal Palace zdobył puchar i superpuchar Anglii, ale nie bez powodu uznał, że trudno będzie powtórzyć sukcesy z drużyną z Selhurst Park. Crystal Palace w ostatnich sezonach straciła największe gwiazdy. Michael Olise przeniósł się do Bayernu Monachium, a Eberechi Eze do Arsenalu. Drużyna zajmuje 15. miejsce w lidze, natomiast twórca sukcesów, trener Oliver Glasner, kończy swą przygodę wraz z końcem sezonu. 26-krotny reprezentant Anglii ma być remedium na zdziesiątkowaną kontuzjami i dziurawą obronę Manchesteru City. 25-latek z miejsca wskoczył do pierwszej jedenastki Pepa Guardioli, korzystając z niewielkiej konkurencji w postaci Ake czy Kuzanowa oraz kontuzji Johna Stonesa, Rubena Diasza i Josko Gvardiola. Lucas Paquetá. Wychowanek Flamengo do Brazylii wrócił po 7 latach spędzonych w Milanie, Lyonie oraz West Hamie. W klubie z Londynu zapracował na miano jednego z lepszych pomocników Premier League. W 139 meczach strzelił 23 bramki i 15-krotnie asystował. Transfer Paquety stał się nie tylko najdroższym transferem Flamengo, ale całej Ameryki Południowej. Czerwono-czarni zapłacili za niego aż 42 miliony euro. 28-latek przed przenosinami do Brazylii został oczyszczony z zarzutów o naruszenie przepisów zakładów bukmacherskich. Lucas oskarżony był o celowe otrzymywanie żółtych kartek w kilku meczach Premier League. Pomimo że miał oferty z dobrych europejskich klubów, zdecydował się na sentymentalny powrót do brazylijskiej Serie A i zdążył już w nowym starym zespole ponownie zadebiutować podczas przegranego meczu z Corinthians. Oscar Bobb. Fulham pozyskało norweskiego skrzydłowego z Manchesteru City za ponad 31 milionów euro, a 22-letni zawodnik podpisał 5,5-letni kontrakt z londyńskim klubem. Wychowanek Akademii Manchesteru City rozegrał 47 meczów w pierwszej drużynie, zdobywając 3 bramki i notując 4 asysty. City zapewniło sobie jednak 20% od potencjalnej kolejnej sprzedaży lub opcję pierwokupu. Oscar ma za sobą trudny okres, niemal cały poprzedni sezon stracił z powodu kontuzji. W obecnym sezonie w koszulce City rozegrał tylko 739 minut, a w ostatnich tygodniach jego sytuacja w zespole Guardioli jeszcze się pogorszyła, m.in. po styczniowym transferze Semenyo. Oscar ma wzmocnić ofensywę Fulham, które w obecnym sezonie radzi sobie zaskakująco dobrze w Premier League i obecnie jest na 9. miejscu z niewielką stratą do miejsc premiowanych europejskimi pucharami.
Karim Benzema. Największy do tej pory transfer w zimowym okienku Saudi Pro League. Francuz przeszedł do hegemona arabskiej ligi Al-Hilal za 25 milionów euro. Napastnik mimo 38 lat wciąż nie zatracił swojej skuteczności. W 83 meczach dla Al-Ittihad zdobył 54 bramki, do tego zaliczył 17 asyst. Transakcja legendy Realu Madryt nie przeszła jednak sprawnie i bez przeszkód. Transfer zaczął się od odrzucenia przez Karima propozycji podpisania nowego kontraktu z byłym już klubem, następnie pojawiły się plotki o zainteresowaniu Al-Hilal. Wieści o planach Benzemy rzekomo nie spodobały się Cristiano Ronaldo, który uważał, że ten transfer będzie miał zły wpływ na rywalizację w arabskiej lidze. Ostatecznie Francuzowi udało się doprowadzić sprawę do końca i już za kilka dni będzie mógł zaliczyć debiut w nowej drużynie, gdzie u boku takich zawodników jak Darwin Núñez, Theo Hernandez czy Ruben Neves będzie walczył o zdobycie siódmego mistrzostwa w ciągu ostatnich 10 lat. Ademola Lookman. Po ponad 3 latach spędzonych w Atalancie, Lookman trafił w ostatni dzień okienka do Atletico Madryt za 35 milionów euro, czyli dokładnie tyle, ile wynosi jego wartość rynkowa. Ademola w Bergamo przez lata miał status gwiazdy, lecz jego relacje z klubem od dłuższego czasu systematycznie się pogarszały, a jeszcze latem piłkarz zażądał transferu z klubu. Gdy jego potencjalny transfer do Interu upadł, zawodnik obraził się i nie tylko usunął wszystkie zdjęcia związane z Atalantą z mediów społecznościowych, ale też przez kilka dni nie pojawił się w klubie. Od tego momentu znalazł się na cenzurowanym i pomimo, że często występował w pierwszym składzie, było wiadome, że jego transfer jest tylko kwestią czasu. W zimie początkowo łączono go z transferem do Fenerbahce, ale ostatecznie to Atletico Madryt pozyskało piłkarza. Z nowym klubem podpisał kontrakt do czerwca 2030 roku. Lookman to bardzo uniwersalny piłkarz, który da Diego Simeone wiele opcji w ofensywie. Jest nie tylko dobrym strzelcem, ale często także asystuje kolegom z zespołu. W barwach Atalanty w 137 meczach strzelił 55 bramek i asystował 27 razy. Pytanie natomiast, jak Simeone poradzi sobie z jego trudnym charakterem i czy Lookman sprosta taktycznym wymaganiom trenera. Jørgen Strand Larsen. 25-letni napastnik zamienił nieuchronnie zbliżające się do spadku Wolverhampton na Crystal Palace. Norweg w drużynie Wilków rozegrał 64 mecze, w których do bramki trafił 20 razy, do tego siedmiokrotnie asystując. Jorgen kosztował Orły niemal 50 milionów euro, co uczyniło z niego najdroższy transfer w historii Crystal Palace. Larsen w drugiej części sezonu najprawdopodobniej będzie rywalizował z Jean-Philippe Matetą, którego miał być następcą. Francuzowi nie udało się jednak przejść testów medycznych w Milanie przez problemy z kolanem, a okno transferowe w Serie A, do którego chciał trafić Mateta, zostało już zamknięte. Nie wiadomo zatem, do jakiego klubu i czy w ogóle Jean-Philippe trafi tej zimy. Tym samym będące na 15. miejscu w Premier League Crystal Palace przeprowadziło prawdziwą ofensywę transferową, wydając niemal 90 milionów euro na Johnsona i Larsena, nie tracąc przy tym żadnego zawodnika.
Jérémy Jacquet. Jedyny transfer z zestawienia z odroczoną realizacją. Liverpool Francuza pozyskał ze Stade Rennes za ponad 60 milionów euro, niemniej od razu zwrotnie wypożyczył go do końca sezonu. Wyjątkowo duża kwota zapłacona przez The Reds, jak na zawodnika wycenianego na 20 milionów euro, który ma za sobą jedynie 36 meczów w Ligue 1, usprawiedliwia nieurodzaj młodych środkowych obrońców dostępnych na rynku transferowym. Według doniesień medialnych po Jacqueta ustawiała się już kolejka chętnych, m.in. Chelsea, Bayern Monachium czy Borussia Dortmund. Jérémy stał się najdrożej sprzedanym piłkarzem w historii Stade Rennes, wyprzedzając takich zawodników jak Doku, Doué, Dembele czy Camavinga. Francuz zatem drugą część sezonu spędzi w Ligue 1 u boku Frankowskiego i Szymańskiego, natomiast od lipca będzie już reprezentował barwy Liverpoolu, gdzie ma stać się następcą 34-letniego Van Dijka i niepewnie grającego w tym sezonie Konate. Poza wspomnianymi transferami byliśmy też świadkami wielu wypożyczeń, takich jak przejście Endricka z Realu Madryt do Olympique Lyon czy Ethana Nwaneriego z Arsenalu do Olympique Marsylii. Swoje kluby zmienili również m.in. Matteo Guendouzi, Gerson, Robinho Vaz, Giacomo Raspadori, Lorenzo Lucca, Ryan, Tammy Abraham, Kader Meite czy Simon Boisbouré. I wszystkie te transakcje wyniosły ponad 20 milionów euro. Dzięki za obejrzenie zestawienia do końca. Daj znać w komentarzu, który transfer okaże się najlepszy, a jeśli materiał Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę.